Cześć, jestem Infinity. Dziś nietypowo mam dla was konkursik, w którym macie do wygrania kilka giftów, znaczy prezentów do Doty dwójki, bo dostałem za darmo. Zresztą wszyscy dostali, nie? Ale ktoś nie ma, to mogę rozdać. Abym tylko wiedział. Komentarz pod filmikiem to jest e, wymagane. E, subskrypcja i aktywność. Bo tutaj widzicie kilka, kilka mam tego. Nie wiem za bardzo, jak to się wysyła, ale napiszę do, jak sobie kogoś wybiorę, to napiszę do niego na P W i mu wyślę. Aha, czyli muszę mieć e-mail albo przez Steama, ale przez Steama to muszę mieć chyba znajomych. Mm. Tak, muszę mieć kogoś w znajomych, żeby wysłać przez Steama, dlatego potrzebuję kogoś e-maila. Tak, e, rozdam hmm, pięć kluczy na razie. Tak, pięć kluczy byłoby dobrze. Znaczy to nie są klucze, to są prezenty. <clears throat> pięć kluczy na razie mogę wysłać, później wyślę jeszcze kilka. Czyli tak, warunki to jest tak. Jesteś moim widzem, skomentowałeś ten filmik, zlajkowałeś ten filmik, a komentarz musi być po to, żebym mógł sobie kogoś wybrać, bo z lajków nie, nie wybiorę nikogo, bo nie pokazuję, kto lajkuje. Więc e, życzę powodzenia wam w losowaniu. Mam nadzieję, że akurat ten, kto chciał, ten dostanie ten prezent. Pięć rozdam teraz. Kolejne rozdam kiedy indziej, żeby nie rozdawać wszystkiego naraz, bo mam strasznie mało widzów. Na razie mam dwudziestu pięciu widzów, to uznajmy to jako... Jak to się nazywa? No ten, ten specjal na dwudziestu pięciu widzów. Więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ktoś z was wygra, na sto procent ktoś z was wygra, pięć osób wygra. Mam nadzieję, że ktoś to zobaczy i dojdzie nam kilku nowych widzów. No, powodzenia, siemanko, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Na pewno wygracie, ja nie oszukuję. Siemano.